Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Dzisiaj mam dla Was kolejny unboxing paczki od Sklepiku z Pokątnej, ale tym razem będzie to box specjalny, prosto z magicznych dowcipów Weasleyów. Przyznam, że to trochę dla mnie niespodzianka, że ten box do mnie dotarł, bo się go nie spodziewałam, ale to bardzo miłe od strony Sklepiku z Pokątnej, że mi go wysłał. Szczególnie, że wczoraj był Dzień Dziecka, bo nagrywam ten filmik drugiego czerwca. No i wczoraj były też moje urodziny, więc jest to dla mnie taki podwójny prezent. Jak zapewne już wiecie, od jakiegoś czasu współpracuję ze Sklepikiem z Pokątnej, który wysyła mi swoje comiesięczne paczki z Pokątnej, żebym je otworzyła i Wam pokazała i opowiedziała o tym, co jest w środku takich paczek. I dzięki temu macie też kod zniżkowy VERITASERUM, który daje Wam dziesięć procent zniżki na zakupy na stronie Ulica Pokątna. Między innymi właśnie na te comiesięczne paczki z Pokątnej, które już możecie znaleźć na moim kanale. Kod ten nie obowiązuje na takie boksy specjalne, bo to są boksy specjalne. Um, ale i tak zachęcam Was do korzystania z tego właśnie kodu. Nie będę już przedłużać, ponieważ to pudełko trochę waży i jest tam chyba sporo rzeczy, więc żeby ten filmik bardzo dużo, długo nie trwał, sobie go otwórzmy. To nie jest jedyny boks, który można kupić na stronie Ulica Pokątna. Takie boksy pojawiają się co jakiś czas. Macie też boks herbaciany czy boks ze świeczkami. Ja link do strony sklepiku podam na dole w opisie. No dobrze, to zobaczmy, co jest w środku. Wow. Na samym wierzchu jest taka błyszcząca folia, która sugeruje chyba, że boks będzie naprawdę na wypasie. I słuchajcie, ten boks naprawdę fantastycznie pachnie. Więc spodziewam się dużo słodyczy. Uhuhu. Tak prezentuje się boks na pierwszy rzut oka. Więc pierwszą rzeczą, która jest na samym wierzchu, są zakładki. Pierwsza to jest taka zakładka z Ronem, która mówi It's not much, but it's home. A druga strona mówi Don't let the muggles get you down. Ja bardzo lubię zakładki do książek, więc fantastycznie. I druga to jest zakładka z magicznych dowcipów Weasleyów. Ja to powtarzam przy każdym unboxingu paczki z Pokątnej, ale uwielbiam, naprawdę uwielbiam papierowe repliki i te wszystkie papierowe przedmioty. Dla mnie to jest taki jeden z najlepszych elementów każdego boksa, więc każdej z takich małych rzeczy bardzo się cieszę. Następną rzeczą jest czerwona koperta, w której jest prawdopodobnie jakaś kartka.
To są e, pocztówki. I ja niektóre z tych pocztówek chyba już mam. To są takie pocztówki e, reklamujące magiczne dowcipy Weasleyów. O. I one tak wy- wyglądają z tyłu. Kolejna rzecz to żelki. Uwielbiam żelki od Sklepiku z Pokątnej. I tutaj mamy um, lodowe myszy. Tak się prezentują i rzeczywiście to są... Kolejna rzecz to um, sherbet lemon, czyli cytrynowe dropsy, które tak bardzo lubił Dumbledore. One już w którymś z boksów były i były bardzo dobre. Ja w ogóle bardzo lubię żelki, więc każda z takich paczuszek mnie bardzo cieszy. Następną rzeczą jest jakaś puszka. To jest chyba świeczka z magicznych dowcipów Weasleyów. I to jest Fred Weasley. Jest to bardzo słodki zapach. Niestety nie wiem, co to za zapach, bo nie jest nigdzie napisane. A ja w rozwiązywaniu takich zapachów nie jestem najlepsza, ale pasuje do Freda. Mamy chyba jeszcze jedną świeczuszkę, czyli Puking Pastels, która wygląda w ten sposób. Pachnie bardzo przyjemnie i to są te e, wymiotki pomarańczowe, które stworzyli Weasleyowie. Jejku. I ten zapach mi coś przypomina, ale kompletnie nie wiem co. Mamy też kolejną świeczkę i, i oczywiście musimy mieć też George'a Weasleya. George wygląda w ten sposób. I George pachnie troszkę lepiej. Tak bardziej um, orzeźwiająco. Ale fajnie, bo mamy George'a i Freda w kolorach ich sklepu. Wydaje mi się, że widzę tutaj jeszcze inne świeczki, więc sobie pogrzebię. Mhm. I mamy y, kolejną świeczkę. Y, I to są kanarkowe kremówki.
I rzeczywiście pachnie jak e, takie ciasteczko. Bardzo przyjemny zapach. W ogóle bardzo fajne są te malutkie świeczuszki, podobają mi się. I wydaje mi się, że jeszcze jedną widzę. I to będą krwotoczki truskawkowe. Oh. I pachną jak takie bardzo dobre truskawki. Oj, to jest bardzo fajny zapach. W tym boksie jest jeszcze sporo rzeczy, więc jedziemy dalej. Następnie widzę jakąś puszeczkę i podejrzewam, że to będą cukierki, bo już w takich puszeczkach były cukierki wcześniej. I to jest Uno Pół, czyli kupy blok po polsku. Uwielbiam to, jak Andrzej Polkowski wymyślił polską nazwę tych cukierków. I wyglądają one w ten sposób. Ja wszystkie te słoiczki, one są plastikowe, sobie zostawiam, bo jeżeli kiedyś zrobię jakąś imprezę w stylu Harry'ego Pottera, to będzie idealna rzecz na przechowywanie różnych smakołyków. Ale możemy sobie otworzyć i spróbować jednego z tych cukierków. Sama nie wiem, co to za smak, ale jest bardzo dobry, więc, więc super. Następnie mamy coś, co wygląda na um, jeden z wybuchowych wynalazków Freda i George'a. To jest Bogart Banger. Um, wygląda w ten sposób. I ja podejrzewam, że to jest konfetti. Nie będę tego otwierać oczywiście teraz, bo um, mogę narobić strasznego bałaganu. Ale fajnie, że mamy też inny rodzaj wynalazków Freda i George'a. Dobrze, następnie mamy um, Jacob's Ladder. Coś, jakaś drewniana zabawka. I szczerze powiedziawszy, pierwszy raz coś takiego widzę i nie do końca wiem, o co tu chodzi, więc sobie może poszukamy w internecie. Wygląda na to, że to jest jakaś zabawka, która jest um, optyczną iluzją. Na razie tego nie będę otwierać, ale fajnie, że mamy coś takiego innego w tym boksie. Ja tu widzę jeszcze więcej żelków i mamy na samym wierzchu, na samym wierzchu, słuchajcie, tego jest jeszcze tutaj całkiem sporo. I to jest um, Queen Bee uh, Fizzing Whiz Bees. To co by to mogło być po polsku?
Byłyby to musy świstusy. I to są takie żelki, pianki, tak mi się wydaje, bo takie w dotyku są takie bardziej piankowate, więc, więc to są takie bardziej piankowate mm, słodycze, które też bardzo lubię. Ja w ogóle jestem wielką fanką słodyczy, więc wszystko, co tu na razie wyciągam, bardzo mi się podoba. Mamy też, co to jest? Ruby Chicken, The Irish Step Dancing Chicken. Myślałam, że to jest herbata, bo herbata od sklepiku z Pokątnej przychodzi właśnie w takich rzeczach, ale to nie jest herbata. To jest taki e, kurczak. Um, <laughs> nie wiem, czy wszystkim się spodoba e, taki gadżet, ale albo ja jestem już na tyle stara, albo na tyle zmęczona, że mnie to śmieszy. I podoba mi się bardzo ta etykieta. Mamy też, oczywiście, bo w takiej paczce ze słodyczami nie mogłoby zabraknąć fasolek wszystkich smaków Bertiego Botta. Ale niestety opakowanie jest dość delikatne i chyba sobie je właśnie rozwaliłam, bo mi wypadają. Na szczęście z wcześniejszych boksów mam słoiczek na fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta, więc sobie je od razu przesypię, bo ten woreczek sobie troszkę za mocno um, ścisnęłam i pękła. Więc sobie je od razu przesypiemy. To jeszcze nie wszystko, widzę jeszcze dwie świeczki. I pierwsza z nich to jest Fainting Fancies, Fainting Omdlejki. Były jakieś omdlejki, ale z jakąś trudną nazwą, nie pamiętam. Jeżeli sobie przy montowaniu sprawdzę i tutaj napiszę. I tak wyglądają. Kompletnie nie wiem, co to jest za zapach. Trochę czuję tutaj wanilii. Nie wiem, czy mam rację. I jeszcze jedna świeczka, Fever Fudge, czyli karmelki gorączkowe. O, i to jest bardzo przyjemny zapach.
Czyli, czyli w tym boksie mieliśmy już siedem świeczek. Jak ktoś bardzo lubi świeczki, to na pewno jest zadowolony. Ja widzę jeszcze wielkiego lizaka. Jak ktoś nie je słodyczy albo jest na diecie, to ten box nie jest dla niego. Ale ja słodyczy nie ograniczam, więc super. I mamy tutaj jeszcze chyba produkt licencjonowany, więc już wyciągam. I to jest... Słuchajcie, nie wiem, jak to sklepik robi, że przewiduje moje plany wakacyjne i plany urlopowe. I ostatnio się zastanawiałam, w czym ja mogę pojechać na taki krótki, trzydniowy wypad z moimi przyjaciółkami na zwiedzanie zamków Dolnego Śląska. I chyba już wiem, w czym pojadę, bo uwaga, ze wszystkich produktów licencjonowanych, jakie kiedykolwiek były w jakimkolwiek z tych boksów, ten chyba podoba mi się najbardziej. Nawet nie wiem, czy nie będzie mi szkoda czegoś takiego wziąć ze sobą. Popatrzcie się na tę torbę, jaka jest cudowna. Super pojemna, ma taki pasek na ramię. Ma też tutaj kieszonkę. Jeżeli komuś do tej pory ten boks się nie spodobał, to jak zobaczył to, to wydaje mi się, że wszelkie wątpliwości, że ten boks opłacało się kupować, znikły. Jak wiecie, z wszystkich unboxingów paczki z Pokątnej, ja uwielbiam te wszystkie produkty D I Y, uwielbiam te wszystkie takie własnoręcznie wykonane rzeczy, ale gdy widzę coś takiego, to mi szczęka opada. Jestem po prostu absolutnie zachwycona. A naprawdę za tydzień, w przyszłym tygodniu jadę na Dolny Śląsk i właśnie zastanawiałam się, czy mam jakąś torbę, w której zmieściłabym troszkę więcej rzeczy niż do mojego małego plecaka, bo też nie chcę brać walizki, prawda, na trzydniowy wypad. I chyba rzeczywiście sklepik czyta mi trochę w myślach. No absolutnie jestem zachwycona. Popatrzcie się, jak ona absolutnie fantastycznie wygląda. Armaty z Chudley, czyli ulubiona drużyna Rona Weasleya. Ja jeszcze mam przypinkę z armat. W ogóle planujemy sobie przenocować w zamku, więc będę jak Ron na wakacjach. I to są już wszystkie produkty z tego boksa. Podekscytowałam się tym ostatnim, ale chyba jest to dla Was zrozumiałe.
Głównym motywem tego boksa były słodycze i jak powiedziałam już w trakcie nagrywania, to nie jest boks dla kogoś, kto słodycze ogranicza, ale ja, osoba, która cały czas potrzebuje czegoś słodkiego, um, jestem bardzo zadowolona z tych żelków, bo, bo je bardzo lubię i za każdym razem żelki od sklepiku z Pokątnej mi smakowały. Oprócz tych lukrecjowych, które dostaliśmy na paczkę halloweenową, do tej pory um, jest mi troszkę niedobrze, jak o nich pomyślę. Ale oczywiście to są gusta. Ja po prostu bardzo nie lubię lukre- lukrecji. Fajnie, że oprócz tego znalazły się przedmioty e, takie, które, które robią za gadżety z magicznych dowcipów Weasleyów. To nie jest tak łatwo zrobić e, w realnym świecie gadżety z mm, magicznych dowcipów Weasleyów, bo one były bardzo magiczne. I fajnie, że dostaliśmy coś nowego. Może sobie otworzymy tę drabinę Jakuba. To jest na pewno coś, co jest oczywiste dla wielu z Was. Dla mnie nie. Ale jak to działa? O! A, patrzcie się. Wow! Ej, to nie jest głupie. Fajne to. Okej. Okay. Jeżeli chodzi o świeczki, to moim faworytem jest George, bo naprawdę pachnie wyśmienicie. Wydaje mi się, że niektóre z tych świeczek mam w większej trochę wersji, bo pojawiły się w kilku wcześniejszych boksach. Ja, ja tych świeczek tak często nie, nie palę z głupich powodów. Ja po prostu szkoda mi tych świeczek, ale wydaje mi się, że niektóre z nich mam w większej wersji, więc teraz bardzo chętnie wypalę te mniejsze. I wydaje mi się, że jak na taki specjalny boks, taki całkowicie inny niż poprzednie, wypadł całkiem fajnie. Podoba mi się. Taki, wiecie, daje taki radosny bardzo e, klimat. Żeby już Was tutaj dłużej nie trzymać, chciałabym złożyć Wam najlepsze życzenie z okazji Dnia Dziecka, bez względu na to, ile macie lat. Mam nadzieję, że znaleźliście tego pierwszego czerwca troszkę radości w czymkolwiek, a jeżeli nie, to znajdziecie ją bardzo szybko. Zaczyna się robić ciepło, zaczyna się robić przyjemnie. Mam nadzieję, że spędzacie miłe chwile. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o daniu łapki w górę i zasubskrybowaniu tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa. Nox.